W tle dynamiczna i optymistyczna muzyka. Na ekranie napis TransformujeMY Śląskie. Następnie napisy Z ludźmi i dla ludzi. Od wiedzy do działania. Partycypacja w transformacji. Widać recepcję wydarzenia i stojących przy ladzie ludzi oraz pracujące recepcjonistki. Pionowa flaga Funduszy Europejskich dla Śląskiego. Kobiety idące po korytarzu, domyślnie w kierunku sali konferencyjnej. Uśmiechnięci, rozmawiający ludzie. Mówi Rafał Adamczyk, członek zarządu województwa śląskiego.
Fundusze na rzecz Sprawiedliwej Transformacji to prawie 160 milionów dla mieszkańców województwa śląskiego, a przede wszystkim dla sektora trzeciego, który wspiera lokalnie mieszkańców naszego województwa.
Widzimy uśmiechniętą kobietę przy mównicy, następnie przemawiającego Rafała Adamczyka. Ujęcia sali konferencyjnej z osobami przemawiającymi i uczestnikami konferencji. Mówi dziennikarz Jakub Wiech.
Zmiany nie trzeba się bać. Trzeba ją rozumieć, zwłaszcza jeżeli chodzi o zmianę klimatu zachodzącą w naszej atmosferze oraz jej konsekwencje, gdyż jest to po prostu pochodna pewnego fizycznego procesu. I różne aspekty tej właśnie zmiany były omawiane na dzisiejszej konferencji w Katowicach. Analizowaliśmy aspekty polityczne, gospodarcze, społeczne na poziomie zarówno całego świata, jak i Europy oraz indywidualnym. Bardzo serdecznie zapraszam do zapoznania się z urobkiem dzisiejszej konferencji.
Foyer sali konferencyjnej. Ludzie rozmawiają przy stolikach koktajlowych oraz dyskutują przy stanowiskach ustawionych w foyer. Widać mapę województwa śląskiego i poszczególnych regionów. Mówi dr Marcin Baron z Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach.
To transformujemy, które znalazło się w naszym haśle przewodnim, jest niewątpliwie bardzo istotne, ponieważ spotykając się naprawdę z dziesiątkami ludzi podczas różnych spotkań, seminariów, kawiarenek, widzimy, że jest bardzo duża potrzeba wykreowania oddolnego zrozumienia dla procesów transformacyjnych. Wiadomo, że wiele rzeczy, które dzieją się w gospodarce, są narzucane, są wydyskutowywane w różnych gremiach międzynarodowych, krajowych, ale społeczności lokalne bardzo dobrze czują, że muszą się na te procesy przygotować. I właśnie dlatego te wszystkie działania społecznościowe, aktywizujące ludzi mieszkających bardzo często jeszcze w cieniu szybów kopalnianych, ale także na terenach, które od jakiegoś czasu już nie mają tego dziedzictwa górniczego, czy nawet dziedzictwa przemysłowego, ale wciąż potrzebują jakiegoś oddolnego społecznościowego napędu.
Interakcje uśmiechniętych uczestników konferencji. Panel dyskusyjny na sali konferencyjnej. Na scenie w fotelach siedzi 6 osób. Prowadząca panel zadaje pytania do otrzymanego mikrofonu. Paneliści wypowiadają się. Mówi Agnieszka Siedlaczek z Urzędu Miejskiego w Rybniku. Zaraz po niej Paulina Górska, dziennikarka i ekoedukatorka.
Miasto Rybnik razem z partnerami społecznymi i organizacjami pozarządowymi realizujemy projekt wspólnie pod nazwą Rybnik w kierunku zielonej przyszłości.
w którym zajmujemy się m.in. tworzeniem centrów aktywności lokalnej. Budujemy dwa nowe centra w dzielnicach rybnickich, ale także pracujemy ze społecznością, aby budować zaangażowanie, aby oddawać część albo nawet gro tej odpowiedzialności za to, jak te miejsca mają funkcjonować właśnie mieszkańcom i uczymy się wspólnie transformować Śląskie i nasze miasto Rybnik.
Bardzo się cieszę, że mogłam brać udział w tej konferencji i miałam możliwość opowiedzenia o tym, jak działa na nas dezinformacja i dlaczego dajemy się wpędzić w tą pułapkę fake newsów. Okazuje się, że 52% użytkowników social mediów korzysta z social mediów jako źródła newsów, źródła informacji. Dlatego tak ważne jest budowanie kompetencji w zakresie weryfikowania informacji, ale też krytycznego myślenia.
Widać działania na sali konferencyjnej. Wręczenie nagród w konkursie. Uśmiechnięci ludzie patrzą na młodych laureatów nagród. Wykład Małgorzaty Ome, która przemawia stojąc przy mównicy na scenie. W tle na ekranie rzutnik wyświetla jej zdjęcie. Ludzie biją jej brawo. Napis TransformujeMY Śląskie na niebieskim tle. Następnie napisy Z ludźmi i dla ludzi. Od wiedzy do działania. Partycypacja w transformacji. Organizator wydarzenia: Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego, Departament Rozwoju i Transformacji Regionu. Na dole ekranu logotypy Fundusze Europejskie dla Śląskiego, Rzeczpospolita Polska i flaga RP, flaga Unii Europejskiej i napis dofinansowane przez Unię Europejską oraz herb Województwa Śląskiego i napis Województwo Śląskie.